Trochę teorii na temat I P F S, to jest <laughs> międzyplanetarny system plików. <laughs> Za każdym razem jak próbuję to wymówić, to nie mogę wytrzymać ze śmiechu. Dobra, niech sobie tak będzie. To taki sam system plików jak ten PeerToPeer, czyli kawałki plików są porozrzucane między serwerami, między nodami i jak po prostu mamy żądanie takiego pliku, żeby nam pokazać, no to po prostu serwer I P F S odpytuje nody, które tam przechowują kawałki tych plików i żeby nam po prostu wysłały to, co mają, i wtedy sklejany jest ten cały plik z tych kawałków i przesyłany do nas. Gdybyśmy chcieli sobie zrobić taki serwis na kryptosieci właśnie, na przykład taki Twitter, gdzie ludzie tam wrzucają wideo, jakieś właśnie zdjęcia, no to na kontrakcie nie możemy tego zrobić, no bo kontrakt ma jakąś tam ograniczoną pojemność i im więcej byśmy zapchali tego kontraktu, tym mm, kolejne działania na pewnych rzeczach byłyby droższe, więc y, wymyślili sobie, że będzie to taki protokół, że wgrywamy ten plik gdzieś tam na zewnątrz i dostajemy hash tego pliku i na kontrakcie trzymamy tylko te hasze tych plików i jak na przykład wchodzimy sobie na takiego naszego Twittera zrobionego na sieci blockchain, no to gdybyśmy chcieli odczytać, jaki plik ktoś tam umieścił, to odczytujemy z kontraktu właśnie te wpisy, jest podany hash tego pliku, no i serwer w tle pobiera gdzieś te pliki i wyświetla nam powiedzmy na, na, na tym głównym profilu czy gdzieś, więc może to trochę wolniej działać, natomiast miałoby to zapewnić jakieś tam bezpieczeństwo, że zdecentralizowane pliki są właśnie w różnych miejscach, albo że plik jest po prostu sam plik zdecentralizowany, bo jest on dzielony na jakieś kawałki i rozsyłany po tych nodach. Można powiedzieć coś takiego, że jeżeli tu mamy I P F S a, a tu jest nasz plik, to jeżeli ten plik prześlemy sobie do I P F S a, to on po załadowaniu zacznie go rozsyłać do tych różnych tam nodów, które też między sobą mogą to rozsyłać. To już zależy, jaki ten nod jest skonfigurowany i ile ma pojemności i tak dalej, i tak dalej. To, to już nie ma się co w tym zagłębiać. Po prostu gdzieś ten plik nasz jest przechowywany. I później z takiego pliku, z takiego I P F S a dostajemy zwrotkę, tak zwany Content I D, czyli ten seed. No i to tam jest obojętnie jakiś tam, jakiś hash po prostu, jakiś tam hash. I ten hash właśnie wysyłamy sobie do kontraktu i dzięki temu wiemy, że jeżeli poprosimy nasz I P F S, aby wyszukał ten właśnie hash tutaj, to on zacznie pytać te serwery różne o, o te nasze części plików, bo on jest podzielony na różne części. No i my później dostaniemy ładnie, powiedzmy bezpośrednio tą zwrotkę z tego pliku i nasz plik Tu powiedzmy ta zielona kreska zostanie w jakiś tam sposób odtworzona. Więc tak to pokrótce działa. I możemy sobie tu zobaczyć, ja na przykład skorzystałem QuickNode, ale jest chyba też jeszcze I P F S kropka i o. I oni też mają tutaj różne ceny i możemy sobie zobaczyć, że tutaj w tym QuickNode, jak chcemy sobie zrobić I P F S, to mamy tak, albo możemy bezpośrednio wgrać plik tutaj, albo stworzyć swoją bramę, mm, taką I P F S. Już Wam tłumaczę zaraz, o co chodzi. Możemy sobie tutaj wgrać jakiś plik i on będzie przechowany właśnie tutaj w, w, tej, w tym zdecentralizowanym środowisku. No i jeżeli chcemy tutaj wgrać, to widzicie, mamy pięć gigabajtów, mm, załączonych jakiś tam w jakiejś cenie, a potem jak chcemy nieskończoną ilość danych, to jest piętnaście centów za jeden gigabajt miesięcznie przechowywania tych, tych plików. No i tu mamy jakieś tam darmowe dziesięć, dwa pięćdziesiąt i tak dalej. I to jest po prostu, jeżeli tylko chcemy skorzystać z tego pliku, który tam, y, chcemy wgrać i korzystać w naszym jakiejś tam aplikacji. A brama polega na tym, że już tłumaczę, brama polega na tym, że jeżeli mamy teraz ten hash tutaj, to żeby się dostać do tego, do tego pliku, to musimy użyć protokołu I P F S, ale możemy też zrobić tak, że chcemy użyć tego protokołu, y, H T T P S, czyli możemy tego pliku, ten system plików I P F, I P F S użyć też do naszych normalnych aplikacji przez w tych web, web dwa, czyli na przykład możemy sobie wpisać taki adres i tutaj bramka kropka, no nie wiem, niech będzie P L, to wymyślam sobie, to nie ma czegoś takiego. I tutaj jest na przykład łamane przez I P F S i łamane i teraz podajemy ten właśnie nasz, ten hash jakiś tam dwa, trzy, dziewięć, dziewięć, osiem i tak dalej. I teraz dzięki temu, że mamy tutaj naszą bramkę postawioną tu na tym serwerze, to możemy się do naszego pliku tutaj tego z protokołu I P F S dostać właśnie przez protokół H T T P. Czy tam H T T P S prawdopodobnie byłoby bezpiecznie, chociaż nie ma to w sumie znaczenia, czy bezpiecznie, czy nie, no bo podajemy tylko, wysyłamy tylko hash, więc tutaj nie mówimy na razie o bezpieczeństwie jako takim, więc możemy sobie albo być twórcą takiej, takiej bramki, albo po prostu używać tych systemów plików. Dlaczego ja na przykład uważam, że to jest słabe, to używanie właśnie tego systemu plików, chociaż wiem, że pewnie w niektórych aplikacjach jest konieczne, no to słabe jest ze względu na to, że trzeba te pliki, że trzeba płacić za to. I tak, albo musicie płacić, tak jak tutaj widzicie, jakąś tam kasę za przetrzymywanie tych plików, albo musicie płacić za postawienie bramki, a jeszcze jest takie coś, że na przykład jeżeli, jeżeli mamy tutaj plik Wrzucimy go na, ja to trochę może do góry podniosę, na I P F S a. I P F S rozdystrybuuje to pomiędzy nody, powiedzmy. I teraz okaże się, że, że wszystkie nody, które trzymały nasze kawałki plików, padły, to nie mamy już dostępu do tego pliku. Ale jeśli postawicie sobie swoją bramkę, powiedzmy tutaj jakąś, to będziecie mogli przypiąć pliki, które będą u Was na stałe, czyli musicie wydać kasę, żeby mieć swoją bramkę i wtedy, lub skorzystać z serwisu i wtedy trzymać pliki, lub skorzystać na przykład z serwisu Pinata i tu macie tam pięćset przypiętych plików, dwadzieścia tysięcy przypiętych plików, ale to wszystko jest po prostu zawsze płatne. Czyli te pliki mają być tak jakby na stałe, że nikt wam nawet zawsze, będzie to po prostu bramka, czy tam jakiś nod taki dedykowany, więc wszystko fajnie, ale, ale zawsze trzeba płacić. Jak chcecie mieć, skorzystać z usługi tam właśnie firm trzecich, to musicie płacić. Jak chcecie mieć swoje postawione usługi, gdzieś tu macie Pinata, Filebase, tam różne tam serwisy usług, oferujące właśnie usługi tego przypinania, bo to się nazywa Pinning Files. I jak to działa, i tu albo musicie płacić właśnie za, za te, za to przechowanie plików. Natomiast w, w, w idei właśnie kontraktów i sieci zdecentralizowanych chodzi o to, żebyście robili te aplikacje bezobsługowe. Czyli jak jest na przykład DApp, czyli zdecentralizowana aplikacja, to najlepiej, żeby to była bezobsługowa. Jeżeli musicie płacić za przetrzymywanie tych serwisów, no to zawsze będziecie, będzie potrzebny jakiś administrator, jakiś moderator, ktoś, kto obsługuje, ktoś, kto pilnuje płatności, czyli nie będzie to żyło własnym życiem. Bo jeżeli nie zapłacimy, no to wiadomo, nie będzie dostępu do plików i cała wtedy zawartość takiego na przykład Twittera opartego na krypto byłaby bez sensu, bo nagle by poznikały ludziom rzeczy, które, które dodali, które promowali i tak dalej. Także mm, myślę, że w, <laughs> jeszcze w sieciach krypto jest wiele do zrobienia, jest tam wiele przestrzeni właśnie, jak sprawić, żeby można było coraz więcej danych upakować do sieci i żeby korzystać z kontraktów w bezobsługowy sposób. Czyli mam kontrakt, wypuszczam go i on żyje własnym życiem. Tam już nic nie trzeba przy nim robić. I tak by było najlepiej. Natomiast jak już wchodzą w grę pliki, no to dzieje się zawsze, że musi być jakaś obsługa. Dlatego mi się to nie, nie podoba. Jakby nie widzę różnicy, czemu miałbym używać właśnie tego I P F S a zamiast powiedzmy Amazona czy Google Clouda, które zapewniają też jakby, wiadomo, że firma nie zniknie tak jakby z dnia na dzień, więc nie wiem, jaka to miała jest różnica. Że akurat czy ja muszę mieć rozproszone zdjęcie, które się wolniej ładuje, czy mogę skorzystać z szybkiego serwera z A W S a, czy tam z Google'a, czy z O V H, czy z innych serwisów, które się szybko wczytują. Jeżeli macie na przykład plik tekstowy jakiś tam, który chcecie podpiąć, no to ten plik tekstowy Musielibyście najpierw zaszyfrować, żeby miało sens trzymać go w zdecentralizowanej sieci, żeby on był pocięty na kawałki i jak ktoś weźmie hash tego pliku, to zobaczy i tak plik tekstowy, ale zaszyfrowany i dopiero wasza aplikacja jakaś tam, czy, czy kodowanie w kontrakcie, czy, czy aplikacja po frontendzie gdzieś dopiero odkoduje ten plik. Także to jest jeszcze dużo do zrobienia. Natomiast cała koncepcja tego I P F S-a jest jak PeerToPeer, czyli plik dzielony jest na kawałeczki, rozsyłany po różnych nodach. I to ma zapewnić bezpieczeństwo, że plik nie zginie. Nawet jeśli jakieś nody się wyłączą, odłączą, to ten plik będzie na tylu, w tylu miejscach te kawałki plików, że zawsze się ten plik odzyska. Ale wiemy, że nie zawsze tak może być. Także dobra, teorii tyle. Dzięki za obejrzenie filmu i do następnego.